Gdy w burzy ciemności brak sił jest, by stać, od myśli tak smutnych, że zgina się kark, zapomnij o sobie i pamiętaj, że Maryja tu jest, kocha cię. Choć na tej drodze pod górę masz iść, choć na tej drodze pojawią się łzy, rozświetli tę drogę i otrze tę łzę. Maryja tu jest, kocha cię. Maryjo, weź mnie za rękę, dla ciebie zwyciężać chcę. Do walki z grzechem i z lękiem, Maryjo, poprowadź mnie. Maryjo, weź mnie za rękę, dla Ciebie zwyciężać chcę. Różaniec moim orężem, do Jezusa poprowadź mnie. Kiedy upadniesz, z pokorą ją proś, to w sercu Maryi odnajdziesz swój dom. Z twarzy matczynej idź otrzyj jej łzy. Kocham cię, wybacz mi. Na tronie królowa jaśniejsza niż świt, na jej głowie wieniec dwunastu gwiazd lśni. Z matczyną miłością podaje ci dłoń, idź dla niej walcz i chwałę jej głoś. Maryjo, weź mnie za rękę, dla Ciebie zwyciężać chcę. Walki z grzechem i z lękiem, Maryjo, poprowadź mnie. Maryjo, weź mnie za Rękę dla Ciebie zwyciężać chcę. Dobraniec moim orężem, do Jezusa poprowadź mnie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny Wspomożycielki Wiernych, wszystkich aniołów i świętych, a szczególnie świętego Michała Archanioła i was, bracia moi, kładę ręce na krzyż i Słowo Boże, które jest mieczem ducha. Trzymając miecz, symbol mojej walki duchowej, o zbawienie mojej duszy, moich najbliższych i każdego człowieka, do którego pośle mnie Najświętsza Maryja Panna, przyrzekam oddać całe swoje życie Jezusowi Chrystusowi, mojemu Panu i Zbawicielowi, przez ręce i serce Najświętszej Maryi Panny. Przyrzekam walczyć ze swoimi grzechami, wadami i wszystkim, co oddala mnie od miłości Boga i człowieka. Wadami i wszystkim, co oddala mnie od miłości Boga i człowieka. Przyrzekam bronić Kościoła katolickiego, najwyższych wartości życia chrześcijańskiego, małżeństwa i rodziny chrześcijańskiej. Maryjo, jestem cały Twój.
Wszystko moje jest Twoje.
Wszystko moje jest Twoje.
Użyj mnie, jak tylko zechcesz.
Użyj mnie, jak tylko zechcesz.
Do budowania Królestwa Bożego.
Do budowania Królestwa Bożego.
Na ziemi.
Na ziemi.
I całe, całkowitego zwycięstwa nad szatanem.
I całkowitego zwycięstwa nad szatanem.
Totus tuus, Maryjo.
Totus tuus, Maryjo.
Amen.
Amen.
My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.